Witam serdecznie. W tym krótkim nagraniu zaprezentuję, czym jest klub specki kropka p l. Przedstawię pokrótce ofertę, pokażę, jak klub wygląda od środka, wszystkie zasoby oraz też powiem tutaj kwestię ceny, jak można uzyskać rabat aż trzydzieści procent na dołączenie do klubu. Otóż wchodzimy sobie na stronę klub specki kropka p l i teraz klikamy dołącz do klubu lub tutaj mamy też klub specki kropka p l, społeczność dla pielęgniarzy, pielęgniarek i położnych. O, wchodzimy i od razu na początku pojawia nam się tutaj, y, strona ofertowa. Mamy już opinię naszych klubowiczów. Powiem, że na ten moment, kiedy nagrywam, no to już mamy bodajże już no prawie już tysiąc uczestników w tym momencie. Ok, tutaj mamy opinię, już oczywiście zadowolonych, za co bardzo dziękujemy. I teraz przejdźmy do korzyści klubu. A więc tak, dla wszystkich osób, które dołączą do klubu, mamy zniżki na kursy pielęgniarskie dziesięć procent w Akademia Zdrowia kropka p l, zniżki na kursy specjalizacyjne pięć procent w Akademia Zdrowia, zniżki na dostęp do kursów z testami na specki kropka p l aż trzydzieści procent, zniżki na odzież medyczną i obuwie dziesięć procent na stelo kropka p l, zniżki na książki P Z W L dwadzieścia dwa procent aż, zniżki na porady prawne w Kancelarii od Spraw Medycznych. Yy, tutaj mamy aż trzydzieści procent. I teraz, yy, ta firma, z którą współpracujemy, z kancelaria właściwie, yy, działa na terenie całego kraju, także wiele spraw można nawet załatwić online. Yy, są tutaj porady prawne, yy, od spraw medycznych, ale także, yy, można też się zgłosić z takimi sprawami, yy, niezwiązanymi z medycyną, powiedzmy. Następnie zniżki indywidualne na ubezpieczenie odpowiedzialności cywilnej. Później mamy, y, zamkniętą grupę, forum utworzoną, utworzone takie na dedykowanej platformie, tylko dla członków klubu oczywiście. Wrócę jeszcze tylko do tych zniżek na ubezpieczenia. Y, mamy zniżki nie tylko na ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej, ale także generalnie, y, wszelkiego rodzaju inne ubezpieczenia, czy na dom, ubezpieczenia na życie, a także wszystkie sprawy związane z sukcesją. Następnie, y, nasi klubowicze otrzymują co tydzień newsletter, czyli przez, y, okres, na który mają wykupiony tutaj powiedzmy ten abonament, y, raz w tygodniu, y, jest wysyłana wiadomość z takim podsumowaniem wiadomości ze świata pielęgniarek i położnych.
Następnie co tydzień odbywa się webinar na żywo. Tu mamy zakres wiedzy medycznej, ale także i zdrowia psychicznego, odchudzania, inwestowania, yy, organizacji czasu. I później wszystkie te nagrania z webinarów są dostępne w panelu. Generalnie yy, głównie yy, są to wykłady z pielęgniarstwa i położnictwa, ale też co jakiś czas właśnie też, żeby się nie ograniczać, dodajemy yy, po prostu jakieś dodatkowe webinary. I teraz tak, tutaj mamy, że co tydzień, czyli że powiedzmy, że raz w tygodniu, ale zdarza się tak, że mamy nawet i po dwa wykłady w danym tygodniu. Teraz dalej, że nowość. Panel dyskusyjny, wykłady z dziedziny pielęgniarstwa i położnictwa prowadzone przez specjalistów z możliwością włączenia się do dyskusji i zadawania pytań, nie tylko na czacie, ale również w formie audio-wideo. Czyli tutaj mamy właśnie te stricte yy, z pielęgniarstwa i położnictwa. Mamy taki specjalny pokój dedykowany, gdzie mamy czat, ale jest także też możliwość połączenia się audio-wideo przez kamerkę i gdy mamy sesję pytań i odpowiedzi, to naszemu prowadzącemu, specjaliście można zadawać pytania. Ok, później mamy szeroką bibliotekę nagrań i szkoleń z webinarów. Tu mamy wymienione, które są teraz dostępne w tym momencie. Następnie e-booki z psychologii. Później mamy też zdrowie, odchudzanie, dobry sen. Tu mamy poradniki, nawet dieta rozpisana, a także poradnik, jak sobie radzić z zaburzeniami snu, nagranie takie relaksacyjne, które jest fajne, na przykład dla osób, które pracują na zmiany i później czasami jest trudno zasnąć, to posłuchać sobie tego nagrania, człowiek się fajnie zrelaksuje, odpręży, a nawet tak właściwie można nawet w ciągu dnia, jeżeli jest jakaś stresowa sytuacja, naprawdę polecam. Sam z tego korzystam. Następnie poradniki z pielęgniarstwa i położnictwa. I tutaj mamy ich aż pięćdziesiąt do pobrania. I tutaj mamy wszystko, wszystkie wymienione, które znajdują się w pakiecie. Można sobie wejść na stronę i poczytać. Ok, następnie sto plików P D F do pobrania. To jest taka baza, baza wiedzy też właśnie z pielęgniarstwa, położnictwa. Yy, tylko to już od razu mówię, to jest taki zakres wiedzy podstawowej. Tak? Podstawowa wiedza, też można sobie pobrać, przeczytać. Następnie baza wiedzy. Wyszukujemy tutaj najlepsze publikacje wideo, artykuły, P D F, obecnie dostępne materiały. To mamy teraz, w tej chwili mamy zarządzanie bólem. Zresztą można sobie tutaj wszystko przeczytać. I tu akurat to, to nie są nasze jakieś autorskie materiały, tylko wyszukujemy te najlepsze, te najbardziej wartościowe w internecie, czy to na YouTube'a, czy na innych blogach i pakujemy w jedno miejsce.
Teraz tutaj już mamy cenę podaną, ale do tego przejdziemy później, bo też jeszcze powiem, jak można tą cenę jeszcze zmniejszyć. A dlaczego powiem później? Ponieważ to jeszcze nie jest koniec korzyści. Tutaj mieliśmy powiedzmy takie yy, większość korzyści związanych powiedzmy z zawodem, tak? Ale no oczywiście yy, nie samą pracą żyje człowiek, czyli mamy tych korzyści o wiele więcej. Mamy też o, zniżki na konsultacje online z psychologiem dziesięć procent, zniżki na konsultacje z dietetykiem nawet, tak? Też mamy, tu mamy piętnaście procent, mamy zniżki także na kosmetyki naturalne, na Fala Natury, zniżki na kursy językowe y, dla pielęgniarek. Czyli to jest, znaczy tak, y, na, na esperanto kropka p l mamy tam kursy językowe typowo medyczne, czyli jakby ktoś na przykład y, chciał gdzieś pracować w innym kraju, ale także y, kursy językowe y, takie ogólne, nie? Nawet i dla dzieci. Także naprawdę warto, naprawdę warto tutaj skorzystać. Później mamy też zniżki na kosmetyki naturalne, zniżki na wynajem apartamentów w Hiszpanii, we Włoszech, Francji i Portugalii pięć do dziesięciu procent na Baju Baj wakacje. O, i tutaj pozwolę sobie pokazać akurat y, kilka takich fajnych zdjęć, które mnie po prostu urzekły z Hiszpanii. Costa Blanca. O, proszę bardzo. Taki piękny widok z apartamentu. Kolejny apartament. Tak to wygląda. Coś po prostu przepięknego. Pięknie. Ok, przechodzimy dalej. Następnie, o, jeszcze też y, każdy z klubowiczów może y, polecać klub specki kropka p l i także na tym, powiedzmy, zarobić jakieś do-, dodatkowe pieniądze. Każdy w panelu ma swój unikatowy, taki unikalny link polecający. Wystarczy, że można go komuś przekazać. Jeżeli ktoś zakupi dostęp, to dla osoby polecającej jest dwadzieścia procent od tej kwoty sprzedaży. Następnie mamy zniżki na pobyty w górach, w hotelu Cieplice Medien Spa dziesięć procent. I zniżki na ubezpieczenie, właśnie to już o tym mówiłem, że na życie, dom, samochód i tak dalej. Zniżki na wynajem domków i apartamentów nad morzem dziesięć procent, na domki skandynawia kropka p l. Zniżki na wycieczki zagraniczne. Tu mamy też współpracę właśnie z takim biurem podróży, gdzie tak naprawdę no, w całej Europie mają różne wycieczki, czy to wycieczki grupowe, czy indywidualne. Też fajna sprawa. Następnie bezpłatny dostęp do kursu online na stronie Szkoła Gwiazd. Tam mamy takie y, kursy typu, mamy tutaj nauka gry na saksofonie, y, także jest tam kurs y, wokalny, a także i kurs online z psychologii.
Ok, teraz mamy dziesięć procent zniżki na wszystkie kursy online na stronie chcę zostać kropka p l. To jest jedna z, znaczy jedna z największych albo największa platforma z kursami online w Polsce i mają po prostu no, kilkadziesiąt kursów z różnych dziedzin. I tu mamy dziesięć procent. I następnie nawet też taki, też taki hobbystyczny pięć procent zniżki na wszystkie kursy online z haftu. Na stronie Szkoła Haftu można się nauczyć haftowania. I teraz mamy tutaj dwa rodzaje dostępów, na dwanaście miesięcy i na trzy miesiące. Na dwanaście miesięcy to jest sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, na trzy miesiące pięćdziesiąt dziewięć złotych. Ale teraz dla wszystkich speckowiczów, czyli zarówno dla osób, które teraz korzystają z testów na stronie specki kropka p l lub kiedykolwiek korzystały, to przysługuje zniżka trzydzieści procent. I teraz jak tę zniżkę uzyskać? Otóż osoby, które obecnie mają jeszcze konto na specki kropka p l, to w panelu dostępna jest zniżka. Ale osoby, które już nie mają konta albo nie będą mogły tego odnaleźć, wystarczy napisać do mnie na kontakt małpa specki kropka p l. Oczywiście odszukamy tą osobę i będzie wygenerowany specjalny kod rabatowy na trzydzieści procent, czyli od tej ceny, która jest tutaj podana, od jednej lub od drugiej. Tu mamy naszych partnerów, loga. Ok, ale teraz przejdźmy do samego klubu. Jak to wygląda? Mamy, jesteśmy w zakładce Zaloguj. To jest takie moje testowe konto. Teraz tak, po zalogowaniu od razu pojawia nam się wideo powitalne wraz z instrukcją obsługi platformy. Wiem, że wiele osób jest tam jest nietechnicznych i tak dalej, może mieć problem, także wystarczy tylko tutaj kliknąć, jest krok po kroku wszystko pokazane, co gdzie ustawić, co gdzie się znajduje, jak korzystać z platformy. To jest fajna sprawa, ale zjeżdżamy sobie niżej i teraz mamy tak. Tu mamy dostęp do społeczności, baza wiedzy, nagrania szkoleń, webinarów, tutaj baza wiedzy, te pliki P D F do pobrania, te pięćdziesiąt plików, nie, przepraszam, sto plików. sto plików, sto plików do pobrania, a pięćdziesiąt mamy e-booków, poradniki, następnie e-booki z psychologii, rozwój osobisty, tutaj mamy zdrowie, to odchudzanie, czyli tą dietę, poradnik dobry sen i P D F audio. Ale najpierw może przejdziemy do samego tego panelu społecznościowo-, społecznościowego. Teraz możemy wejść na dwa sposoby. Albo klikamy tutaj, klub specki kropka p l, społeczność dla pielęgniarzy, albo możemy wejść od razu tutaj w zakładkę społeczność.
I teraz tak wygląda, powiedzmy taki trochę jak taki Facebook, tylko zamknięty, tylko dla nas. I teraz wygląda to w ten sposób. Tutaj na głównej tablicy, czyli mamy tablice główne, czy też ogłoszenia, mamy publikowane różne posty typu takie, powiedzmy, informacyjne, czyli kiedy będzie jakiś nowy webinar, czy wykład, albo gdy pojawi się nagranie z jakiegoś wykładu, czy webinaru, czyli że jest już dostępne. Tutaj są takie informacje. To, to jest właśnie to, właściwie ta zakładka ogłoszenia. Następnie jest forum, czyli tutaj nasi klubowicze mogą sobie podyskutować. Następnie jest zakładka zniżki, czyli tutaj jest yy, wszystko wytłumaczone, w jaki sposób skorzystać z danej zniżki. Chodzi tu o te zniżki, które są podane w ofercie. I tutaj są te wszystkie kody rabatowe podane, czy jakie hasło należy podać i tak dalej, żeby tę zniżkę uzyskać. Następnie mamy pomysły na rozwój klubu. Tutaj o, oczywiście też duży nacisk kładziemy na to, żeby po prostu, żebyście mogli brać czynny udział tutaj w rozwoju klubu i nie chcemy wymyślać czegoś na siłę, tylko tutaj każdy członek klubu może podać swój pomysł na rozwój, że co mogłoby się jeszcze pojawić. No i my po prostu no, w miarę możliwości staramy się to realizować. I następnie można dodać opinię też na temat klubu. Ok, ale to teraz wróćmy tutaj do tej naszej biblioteki i mamy baza wiedzy. Wchodzimy sobie. O. I teraz tu jest ta baza wiedzy właśnie, ym, która jest jakby skumulowana w jednym miejscu, że to akurat nie są nasze autorskie materiały, tylko takie ogólnodostępne publicznie, które zbieramy w jedno miejsce, żeby nie trzeba było szukać. To akurat mamy zarządzanie bólem. Następnie nagrania szkoleń i webinarów. Tutaj, bo i tutaj mamy też jeszcze podzielone na odpowiednie zakładki. Mamy wykłady z pielęgniarstwa i położnictwa. Tu są wszystkie nagrania. Teraz mamy, o, na przykład też jeszcze z odchudzania. Kolejny, zakładka więcej niż zdrowie, porady psychologa. Następnie y, mamy tutaj też webinar y, o, na temat pielęgnacji skóry. Teraz sukcesja, ubezpieczenia, aromaterapia, czyli tutaj y, jak zadbać o swoje bezpieczeństwo finansowe, następnie jak wzmocnić, wzmocnić odporność yy, za pomocą jakby aromaterapii oraz, oraz też zakładka taka hobby. Tu akurat mamy podstawy haftu ręcznego. Ok.
Teraz przejdźmy sobie dalej. I mamy baza wiedzy, te pliki P D F do pobrania, czyli ten yy, sto plików, a tak właściwie to teraz nawet okazuje się, że mamy tych plików więcej, bo tutaj mamy sto plików do pobrania. I teraz gdzie je pobrać? Wystarczy wejść w załączniki i teraz mamy wszystko tutaj wypisane. Jak chcemy coś pobrać, klikamy tylko pobierz, już się pobiera na nasz komputer. I tutaj mamy tych plików aż sto. Ale możemy sobie teraz tu przejść. Mamy tu z prawej strony dodatkowe pliki uzupełniające. I teraz znowu w załączniki i tu mamy kolejne pliki do pobrania. Jest ich też, jest tu ponad trzydzieści. I też w ten sam sposób pobieramy sobie. Przejdźmy dalej. Tutaj mamy pięćdziesiąt e-booków, też poradniki z pielęgniarstwa i położnictwa. O, tu już mamy nawet opinię, że te, te e-booki są naprawdę świetnie, zawierają mnóstwo przydatnych informacji. Dziękujemy za tę opinię. Tu też wchodzimy w załączniki i tak samo. Klikamy tutaj w dany poradnik lub na pobierz i możemy sobie pobrać bezpośrednio na swój komputer, czy na swoje inne urządzenie oczywiście. Teraz e-booki z psychologii. Mamy trzy e-booki. Klikamy w dany e-book i możemy go sobie tutaj od razu odczytać, a nawet i wydrukować bezpośrednio. OK. I ostatnia zakładka, póki co ostatnia. Yy, zdrowie, odchudzanie, dobry sen. I teraz tutaj mamy dziewięć kroków do lepszego zdrowia, taki ogólny poradnik. Następnie jak schudnąć dziewięć kilogramów mniej niż trzy miesiące. Znaczy to wiadomo, to jest o-, oczywiście kwestia gdzieś tam powiedzmy indywidualna, ale są tu podane fajne wskazówki, yy, z których sam zresztą też skorzystałem, yy, oraz taka dieta przykładowa na cały tydzień rozpisana, taki przykładowy jadłospis. Następnie poradnik, jak radzić sobie z zaburzeniami snu oraz to nagranie relaksacyjne, yy, które jest w pliku M P trzy. O, na przykład kliknę na to. O. I tutaj możemy sobie od-, odsłuchać to nagranie. I jeszcze dodam tylko, że w ogóle z panelu klubu, y, można korzystać na dowolnym urządzeniu, y, z dostępem do internetu, czyli nie tylko na komputerze, ale także na tablecie, smartfonie, iPhone'ie, tak naprawdę na każdym urządzeniu z dostępem do, do internetu, bo strona jest, jak się mówi, responsywna, czyli będzie działała wszędzie. No i generalnie no, tak to wygląda. Y, klub jest cały czas rozwijany.
I także jesteśmy także chętni, znaczy, albo inaczej, czekamy na różne sugestie, co by jeszcze mogło znaleźć się w klubie, bo ten klub jest po prostu, ma być dla Ciebie. To jest, założenie tego klubu jest takie, żeby po jedno dostarczyć różne wartości związane z zawodem, czyli czy tutaj z pielęgniarstwem, czy położnictwem, ale też jest cały szereg różnych korzyści niezwiązanych z zawodem, takie, które można, które są przydatne w życiu codziennym. Także serdecznie zapraszamy, żeby sobie tutaj nawet wypróbować, dlatego też dodaliśmy tą drugą opcję na, na trzy miesiące. To jest kwota pięćdziesiąt dziewięć złotych za trzy miesiące i przez te trzy miesiące jest dostęp do wszystkiego, czyli do tych wykładów, do tej całej biblioteki, do wykładów na żywo, newsletter i wszystkie zniżki, wszystko. A jakby, a jeżeli ktoś chce dołączyć tutaj na dłużej, na rok, to mamy, to jest, mamy w tej chwili jest to sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I oczywiście pamiętamy o zniżce dla wszystkich spe-, speckowiczów, mamy to, mamy zniżkę trzydzieści procent. Można dołączyć. Także jakby co, to zapraszam na stronę klub specki kropka p l lub do kontaktu na kontakt małpa specki kropka p l. Znaczy, przepraszam, kontakt małpa specki kropka p l. Tak jest. Pozdrawiam serdecznie i mam nadzieję do zobaczenia w klubie.